Aha, ja mam opcję Mimic Lol.
Wyłącz się! Wyłącz głos z Discorda, gamoniu.
No to...
Głupku ty. Dobra, shut the fuck up, lecimy.
Kiupa.
Cuba.
Stwór, stwór lecimy!
Kiupa.
A na tym naszym
E, w ogóle
Let's
save'ie.
zapomniałem wspomnieć, że w nowej aktualizacji już nie be- ten meton już nie będzie o zbieranie siły i rzucanie potworków tam i z powrotem.
go.
Czemu?
Eh?
Bo będzie coś takiego jak overcharge, że jak podnosisz potworka, no to ładuje ci się ten...
O. Staminka ci spada.
E, nie, ładuje ci się ten overcharge i gdy ten overcharge się załaduje, to po prostu puszczasz go i zadaje ci to obrażenia. Bo to jest tak jakby...
O.
Mhm.
Elektryczność.
To je moje.
Pikselizacja.
To je moje. Ja muszę doładować sobie pistoleiro. Wait!
A se naładuj.
Mój...
Shit.
<laughs> Naładowałem swój.
Dobra, trzy, ale...
A ja przypominam, że gramy na save'ie z ostatnich nagrywek, tylko że tym razem bez Admiroska i mamy triple jumpa na przykład.
Ale trzy strzały mam. Oddawaj mi to. One, two, three.
Mamy triple jump, ale w, mamy cztery extraction pointy.
O. No. Pora umierać, no co, no.
O, pora umierać.
Co, co to za dziursko? To już tutaj dziursko mamy.
Co? What the shit, ej, what?
O no, jest coraz ciężej, będzie więcej przepaści.
O matko bosko jedyna.
No.
Pa, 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 pa.
Czy... Uważaj, Rocky.
Uważajcie.
Co, na co?
A tu przepaść.
Potwór?
<laughs> Tak, potwór.
No tu jest przepaść.
Potwór.
A ja tak przeslajdowałem.
Co tam jest niby?
Jaki potwór? Jaki potwór? Jaki potwór?
Ej, ten strzelający laserem chyba.
A, clown.
Trzeba go...
Ile mamy siły?
On poszedł w lewo.
Osiem siły mamy! Chłopie.
Nie, nie, to był ten duży, to był ten duży.
E, ten... E, rycerz?
Z łańcuchem, z łańcuchem, no.
Czyli ten rycerz.
On jest...
A fuck.
On ma dwieście pięćdziesiąt życia, trzeba uważać.
Jezu.
Jest tu, jest tu po prawej.
Dobra, co tam znalazłeś jeszcze?
O no, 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 to się kręci.
O. Szybko, szybko, puść, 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 puść. Czekaj, nie, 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 dobra. I teraz.
A.
A, to jest to, gdzie się obracasz.
A!
A!
O, to jest zwierzę, to jest zwierzę.
Uuu!
Zwierzę można podnieść.
Ale je, ale je!
No patrz. Patrz jakie...
Ale on bije.
To wrzuć do przepaści, wrzuć do przepaści!
A! No do przepaści chcę wrzucić. Rycerz tu idzie, rycerz tu idzie.
Rycerz tu idzie. Ej, zabrał mi pistolet, gnój!
Czemu nie mogę wstać? Chodź tu, chodź tu, chodź tu zwierzaczku, cip, cip. Gdzie jest ten rycerz tu? Okej, tu jest ten rycerz.
No, why?
No po kij strzelasz! O, gnomy, gnomy!
No sam strzeli.
Yy. Ła! Ła! Ala!
A no, no, no mnie złapał!
Złapał mnie!
Wow!
Rocky, czekaj.
A to dopiero początek jest.
Ej, Chucken nie żyje.
No tak, nie żyję.
Czego? Gnomy przecież były tylko.
Mogę sobą sterować.
A, przepaść pewnie.
Chucken, don't, don't, bo w minę wpadniesz, no! Chucken! Rocky, lepiej się odsuń, bo to mina zaraz wybuchnie.
Ja, ja się odsunąłem. A on żyje chyba.
Wiem.
Tak, żyję, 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 Rocky zginie zaraz. Co to było? Co to był za piruet?
No jeszcze tego nie zabiło, naprawdę. <laughs> Zamknij się, kuźwa. O Jezu.
<laughs>
Nie, nie wiem, co robi ten trano, Trankugan.
Jeszcze pan o kurde.
Skakuj, maleństwo.
Spadaj, dam sobie sam rady.
No, Chucken, skakuj. Tylko że jeszcze cię nie zrespię. A ty jesteś wart zero. <laughs>
Co tam, Czakenko? Przestań, kuźwa, bo cię wyrzucę zaraz.
No ej!
Leżeć mi tu. No.
No nie tu!
Tu, już. Ojejku, jej. <laughs> Nara.
Co, co, co?
Ej!
Co?
Nic.
No bo ja się nie odrodzę! Gdyby jump był większy, no. Come on. Aha!
Trudne. Ja tylko dziesięć H P potrzebuję H P.
No, a ja?
A. <clears throat> Eee. A spadaj tam na dół.
Kurna, ale ci się zemszczę.
Ej! Ej!
Niech on idzie. Kurde, tylko że tam musimy iść po złom teraz. Bo tam jest reszta mapy.
No, dlatego trzeba go... Trzeba było, było go uderzyć.
<laughs> No spierdzieliliście, wrzuciliście mnie do tego wózka, już myślałem, że się nie zrespię. Ciule niemyte.
W ogóle Rocky źle obraz włożył, nie?
No i nie, należy mu się, kurde. Chodźmy go zrzućmy, gdzie on jest?
Czekaj, sprawdzam, gdzie on jest. O, chodzi tutaj, niesie coś.
<laughs>
Zginął? Nie.
Nie, zrzucił dziadka. Rocky!
A. O, gnomy. On cię nie słyszy przecież.
No kurna, no i nie, nie zrespi.
Prze... Głupek.
Ech, no zajebisty mam ten gameplay.
Cie... Ciebie i mnie, kuźwa!
O, jestem, jestem.
O, hello.
Dobiegnę, dobiegnę.
A nie!
Dobiegnę, dobiegnę, dolecę.
Nie! A mnie wyrzuca teraz!
Chodź, Chucken, ja cię wsadzam i się już nie ruszaj, bo inaczej cię nie zrespię.
To mów mu! W sensie pisz do niego.
O, wyrzuciło mnie dobrze.
Where Max?
Tu?
Aha, a w, w ogóle mnie nie słuchał, jak mu pisałem. Wow.
No nie! Ale co?
Here Max.
No pisałem mu, że jesteś w przepaści, a ten w ogóle nie zwrócił na mnie uwagi.
Wala mnie co? Gdzie ja jestem?
No kurna.
Nie chcę mnie dobrze wyrzucić. O, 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 o.
A, to jest ten pistolet.
O, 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 o. No, no.
Nie, no.
Rocky!
Dobra, ja nie ryzykuję.
A!
Na trzy H P nie będę tutaj szukał teraz Maxa.
Rocky!
No jak go nie ma, to i go nie widzę, to, to nie ma.
Chleb!
Może ten player map count mamy po prostu za słaby.
O, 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 jeszcze trochę. No, no, jestem. Tak, tak. Jest! O, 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 pisz do niego, pisz do niego.
Eee, dobra.
Ja już idę, biegnę. Nie, nie, nie!
Nie, nawet nie zwrócił uwagi, nie! No co za debil!
A ty gdzie jesteś?
Nie zdążę.
No Max nie zdąży!
Sorry Max, nie zdążę, nie zdążę. Chociaż...
Zdąży?
Dawaj!
O!
Jest!
No kurna!
Yeah! <laughs>
Yo! No ale fuck!
Piszę ci, że jest tam, gdzie przepaść. Słuchaj, co piszemy czasami.
Ale nie, no nie, nie, ale nie mam tego!
Kurna.
Nie widzę!
Czego?
No, no jak nie, ży, jak nie żyjesz, nie miałem żadnego czatu.
Czy, jak, jak?
To ty nie masz moda tego, że głowy ci piszą?
To ty nie masz moda?
Może w Crowd Control to mam, ale tu nie dodawałem, nie wiem.
Nie, to nie jest crowd control, to jest Dead T T S. Powinieneś go mieć, Gamoniu.
O,
Dawaj H P.
Kra, jak to się nazywa?
De- Dead T T S.
T T S? Nie mam, nie mam, nie
o,
Aha.
mam. Nie, nie, no bo to, to dodawaliśmy do tamtego, no.
Gnomy!
O Boże jedyny.
Gnomy!
Ty Gamoniu, ja cię uratowałem, a nie Gamoniu.
Zostawcie to! Nie, nie, nie! Trzymam kasę, trzymam kasę! Bierzcie ich! Kuba, nie rzucaj mi w kasę. Ty.
Wiecie, że one mogą nas zabić.
Ej.
Wiem.
Widzieliście, co ja zrobiłem z jednym potworkiem i drugim?
Nie, bo byliśmy w przepaści, kurwa.
No.
A, to ja dziadka, dziadka rozwaliłem.
Ja widziałem, jak dziadka zrzuciłeś.
No, kasą.
Jest tragedia, co tutaj się dzieje. Odsuń się! Ja pierdykam Rocky Gamoniu. Ja pierdzielę, co za <laughs> kurna.
Co?
Biegnę po tej desce ze złomem, on mi wybiega z naprzeciwka i ja go tym złomem zabiłem. On jest gdzieś tam, gdzie przepaść.
A należałem.
Wait. O, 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 Rocky, możesz coś pisać, ja będę to widział.
Ale jak on nie ma tego moda... O, gnomy idą, gnomy, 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 dawaj, dawaj. Jak on nie ma tego...
To... <laughs>
Jak, jak, on, jak on nie ma tego moda, to jakim cudem my go słyszymy? A, bo...
e, my go słyszymy, bo my mamy tego moda.
A, no tak.
No chodź, tu chcecie złapać. No, nie możesz się na swoją postać na, natentegować?
Ron!
Co to jest?
Wybuchowe czaszki, uciekaj, uciekaj.
Oh, fuck.
Trzy skoki masz, fajne.
O! No, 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 no!
No i już jest pięknie.
Okej. Rockiego trzeba złapać.
A po co?
A. Nie możesz na siebie, no to ty nie masz tych modów, no to coś ty zrobił z tą paczką? Ale to nie tylko T T S, masz tam też yy, mod z kontrolą, yy, te, to są dwa osobne mody. Mod z kontrolą postaci po śmierci i T T S. No to ja mam cały czas crowd controla w tej paczce. Aha, aha, no to żeś się przygotował na nagrywki? O Jezu, rycerz, rycerz, rycerz. Gamon jesteś i tyle. Czy zaraz rzucę do tej dziury i cię nie zrespię, cicho siedź. Kur... Kurde, jeszcze coś masz do powiedzenia? Kurde, gamoń. Ciekawe, czy Max żyje. Aha, okej, dobra, dzięki. Siedź to. Nie będę cię, nie będę cię słyszał już. Hmm. Okej, nie wyjdę stąd. <laughs> Spierdalaj. Ale mam mało H P. Dokładnie jeden. Tu nie ma nic. To jest bezpiecznie. Rocky chce coś przetestować. Wait. Chodź tu. No to git. No to czekaj, tylko chcę coś przetestować, bo tu jest kibel. Okej, dobra. Chciałem sprawdzić, bo widziałem gdzieś, że jak wrzuci się kogoś do toalety, to się pojawiasz przy extraction point, ale to jest mod. Okej. Zamknij się, kuźwa. O, cześć, Max. Nie, nie, nie! To kurna. Okej.
Tak.
W ogóle Max za... Zauważyłem. Idzie do ciebie!
Kurna, głupie czaszki. Okej.
Let's go, let's go, let's
Zauważyłem, że mod na Better Stamina już nie działa.
go. I no co robisz?
No co ty robisz?
No jak ja idę prosto, kuźwa, ty ruszasz mi ten zegar.
No to nie sam se to, kurde.
No kurwa!
Skoro idziesz prosto, idę po inne itemy.
No szedłem prosto!
<laughs> Idę po inne itemy.
A ty mi, a ty mi żeś go chycił, kurna i... A gdzie jest Rocky? Jeszcze nie żyje?
Je, ta nie żyje, jest na extraction poincie. Jakiś złom. Byleby Rockiego ożywić. Ty se jaja robisz. Fuck off. No chodź tu, animalku. Zrzucę cię w przepaść, jak tutaj przyjdziesz. O.
What?
Eee! Cofaj, cofaj, cofaj! O!
Raz, dwa, trzy!
Eee! Na dół, zejdziesz! Mam to, mam to! O! Ale to było ryzyko.
Czekaj, to ta kulka...
Yy, ślepy się odrodził.
Dziadek. O, kulka, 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 kulka.
Tak, tak, tak. Łap to, łap tą kulkę.
I trzeba ją tam zabrać.
Ta, żeby Rocky się odrodził.
No co jest z tą kulką?
O! Czaszka! Czaszki! O! Jesus! Hej, hej, ha. Nie przeżyjemy tego, kurna.
Idą tu czaszki. Ile, <laughs> ile masz hapsa?
Jeden.
A ja też. O Jezuniu.
O kurna, no nie da się tutaj ruszyć. Fuck.
Czy on tu idzie?
Zawrócił. Idzie tu, idzie tu.
Nie, idzie tu.
Ne, nej, nej. No kurna, ten pieprzony rycerz tam krąży. No on tu idzie, wraca, idzie, wraca. Czaszki, Max! Ale mamy przesrane. Nie chwyci mnie to? Czy mnie chwyci? Jak mnie chwyci, to jest to bez sensu. Co to było? Okej.
No to są jaja jakieś, co?
No!
O mój Boże, jedyny. Nie żyje, nie przeżyjemy tego.
Nie. Nie, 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 absolutnie. Tu się zrenderowała najgorsza możliwa mapa, bo jest tylko jeden korytarz.
O, ja żyję.
Jest jeden korytarz.
Ja wracam na swoją postać.
I tutaj ciągle oni łażą tym, tym jednym korytarzem, tą, tą deską, tym wszystkim, co nie? I potwory tak, respią się po jakimś czasie z powrotem. Jakby, jakby to... A on to słyszy?
Mhm.
A... Aha. Myślałem, że to tylko... Mm, jak się jest blisko, to się słyszy.
Nie, czekaj, gdzie on jest?
No Max jest zupełnie gdzie indziej przecież, to on cię nie usłyszy stąd.
A! Widzę, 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 lecę tam.
No. O, o.
Nie przeżyję tego chłop. Gnomy go albo zabiją, albo nie wiem.
A czy czemu Max tym nie jedzie do tego, do punktu? Jakby teraz pojechał do...
No i spadłem na dół. Fuck!
Jakby Max teraz do punktu z tym pojechał... Chyba że jedzie, ale... A, jedzie chyba.
Weź mnie kuźwa nie strasz. Chodź tutaj, kuźwa.
O, jak my to, jak nam się to uda, to będzie cud.
<laughs>
Co wy macie kuźwa w głowach?
<laughs>
Właśnie to.
Odradzać się, gamonie.
<laughs>
<coughs>
O, teraz będziesz widział, jak wszystko tutaj znika. Patrz to.
Co znika?
A, bo ty nie możesz siebie obserwować.
O nie.
A, no ła!
Jej!
Kurna, pieniądze na ryj mi spadły. To jest tylko jeden korytarz, który mi potwory przechodzą.
Weź, weź się do lustka.
Absolutna, absolutnie ciulowa mapa się wygenerowała.
Yep.
Yy, sto...
No.
O kurna!
O fuck.
Pobiegły za Rokim. Poczekajmy, poczekajmy. Niech wybuchną.
Jak tam skacze. O, jeszcze żygający. O dobra. Cześć, ze, ze zżygającego wypadła kuleczka.
Nice.
O, dobra.
Biorę, biorę, bieremy ją.
No siedem tysięcy, nice.
Okej.
Dobra, idziemy na...
Extraction po... Kucać, kucać, kucać!
Łapaj go, łapaj go! Dawaj, dawaj! O kur...
O kur...
On, on ma coś takiego, że on jest ślepy, nie? Połącz, połącz ślepotę z schodami, Max. O, idzie jeszcze tutaj ten rycerz, no kurka, rurka. Ja nie przejdę tam. Cześć, Rocky. Posiedzę z tobą tutaj, pozwolisz. Leci czas. Co mam zrobić? Zginąć? On tu idzie. O no, elo! Elo! Ho? E, cześć ko... Cześć kolego, czy coś? Wywalaj mi stąd, idź stąd! Rąba, rąbać cię! Idę stąd. Chodź Max, chodź Max! O, dobra, to zaraz do mnie przyjdziesz. Fuck off. A jeszcze gnomy do tego. Cześć Max. Ha? O kur... O!
Pa.
Aha.
A, ciężko.
Aha.
O,
Ale
Dobra, panowie,
Ciężko.
katastrofa.
walczymy!
Koniec gry, a na utylizacji.
Tak, tak, pierwszy raz tu
Mm.
Nie.
jesteście, nie?
Ja pierwszy raz widzę. Tak.
Eee!
Last loser standing, panowie!
Co?
Dawaj, dawaj.
Last loser standing!
Chodź tutaj, chodź tutaj. Chodź tutaj. O!
A no co, śmieć!
Dawaj, Max!
Dawaj, Rocky!
Się.
Rocky! Rocky!
Chodź, chodź, kurwa!
Nie.
Chodź, kurwa!
Rocky!
Czemu nie mogę podnieść? O.
O fuck.
Ty się sam zarąbałeś tym
Co, o co się rozwaliłem?
Tego.
mieczem! O mój Boże.
What?
E? A!
O, korona. Król frajerów.
King of the losers.
Yeah!
Król frajerów.
O Boże, to, to óse, ósma plansza była już przesrana.
Jestem królem frajerów.
To była, to była tragedia.
Oczywiście.